Japonia rozciąga się na 6852 wyspach. Każdy region ma swoje charakterystyczne środowisko i kulturę. Jedną rzeczą, która łączy Japończyków, jest ich miłość do zjawisk paranormalnych i praktycznie każdy skrawek japońskiej ziemi jest miejscem sakrum, które zamieszkują siły nadprzyrodzone. Kraj ten produkuje wiele horrorów, seriali telewizyjnych czy książek. Co ciekawe, swoje inspiracje czerpią z prawdziwych nawiedzonych miejsc, których w Japonii jest naprawdę sporo. Toyama Park znajduje się w samym sercu dzielnicy Shinjuku, w którym znajdują się wspaniałe drzewa wiśniowe, rozległe tereny zielone i niewielkie wzgórze. W ciągu dnia Toyama zapewnia idealne miejsce na relaks, piknik i zwiedzanie, jednak kiedy zapada zmrok, park ten zamienia się w horror. Przejmująca historia tego parku zaczyna się podczas II wojny światowej, kiedy mieściło się w nim wiele placówek medycznych. Plotka głosi, że obiekty te były wykorzystywane przez jednostkę 731 Armii Cesarskiej, która przeprowadzała przerażające eksperymenty na chińskich jeńcach wojennych. Nawet dzisiaj nie udało się ustalić, co dokładnie wydarzyło się w tej okolicy, ale mówi się, że jeśli zapuścicie się do parku nocą, nadal możecie usłyszeć przeraźliwy płacz i cierpienie ofiar. Japonia jest wyjątkowo górzystym krajem i co za tym idzie, usiana jest wieloma tunelami, ale tunele są też miejscem, gdzie łatwo spotkać ducha. Często uważa się je za bramy do innego świata, łączniki między światem żywych a krainą umarłych. Co więcej, w dawnej Japonii przy budowie tuneli często zdarzały się wypadki. Tunele, przy których budowie zginęło wiele osób lub takie przechodzące pod cmentarzami, uważa się za wyjątkowo nawiedzone. Jeśli zatrzymamy się w takim tunelu, zgasimy silnik i zatrąbimy 3 razy, to możemy wywołać ducha, ale radzę nie próbować. W innych przednią szybę może niespodziewanie przesłonić duch, zwisający niczym nietoperz, głową w dół z sufitu. Jadąc przez tunel możemy także usłyszeć dziwne odgłosy, jakby pukanie lub uderzenia w karoserię samochodu. Po wyjechaniu na światło dzienne zawsze się okazuje, że całe auto pokryte jest odciskami niewidzialnych dłoni.
Jednym z najsłynniejszych nawiedzonych tuneli w Japonii jest tunel Inunaki, znajdujący się w Kyushu. Już sama nazwa wywołuje ciarki na plecach, ponieważ oznacza on tunel wyjącego psa. Tunel znany jest z nawiedzonych go duchów oraz popełnionego tam przed laty makabrycznego morderstwa. W 2019 roku wyszedł nawet film nawiązujący do historii tunelu Howling Village. Kto z Was oglądał? Hashima to opuszczona wyspa na Morzu Wschodniochińskim, około 15 km od miasta Nagasaki. Wyspa ta jest również nazywana Gunkanjima, co tłumaczy się jako krążownik, ponieważ patrząc na nią z góry wygląda jak statek. W 1927 roku wyspa była całkowicie opustoszała i przez wiele lat odwiedzanie wyspy było zabronione, a nawet karalne. Mówi się, że wyspę należy opuścić jeszcze przed północą, aby nie sprawiać kłopotów. Nie wszyscy wierzyli w te przekonania. Wielu zginęło na tej wyspie w bardzo dziwnych okolicznościach. Ale dopiero gdy doświadczony wspinacz, próbując wdrapać się przez okno zablokowanej podłogi jednego z budynków, spadł z dachu i rozbił się. Mimo liny asekuracyjnej, wszyscy chętniej w nie uwierzyli. W tej chwili zwiedzanie opuszczonego miasteczka górniczego jest dozwolone, ale tylko z przewodnikiem i tylko w bezpiecznej strefie. Wiadomo, że skała Shitodono Iwai była chroniona przez Minamoto no Yoritomo, kiedy został pokonany w wojnie. Istnieje wiele posągów Jizo. Jest to dość powszechna atrakcja turystyczna, ale gdy zapada noc, atmosfera zmienia się diametralnie. Wśród posągów Jizo znajdują się posągi z dalekimi od miłych wyrazów twarzy. Mówi się, że osobę, która zobaczy ścięty posąg Jizo, wkrótce spotka śmierć. Góra Osorezan to jedno z najbardziej niesamowitych miejsc w Japonii, gdzie świat duchów spotyka się ze światem żywych. Dlatego góra nazywana jest również Górą Strachu. Miejsce to zostało odkryte ponad 1000 lat temu przez buddyjskiego księdza. Góra Strachu jest teraz częścią terenu świątyni Bodai. Osorezan jest uważana za bramę do zaświatów. Niewielu tu przyjeżdża, bo otaczający krajobraz przypomina buddyjskie piekło. Skalisty teren, zapach siarki, trujące jezioro, węże, okoliczne szczyty i rzeka Sanzu no Kawa, którą zgodnie z wierzeniami powinni ją przekroczyć wszyscy jako martwe dusze w drodze do zaświatów. Wokół Osorezan można zobaczyć posągi Jizo, posągi dzieci, wiatraki zabawki i wieże zrobione ze stosów kamieni i kamyczków ułożonych przez rodziców zmarłych dzieci. Odbywa się to w nadziei, że święte kamienie pomogą duszom dzieci znaleźć drogę do nieba.
Hotel Nakagusuku Kogen nie powstałby, gdyby w latach 70. właściciel obiektu posłuchał przestróg lokalnych mnichów. Hotel zlokalizowany niedaleko malowniczego zamku Nakagusuku miał być w pierwotnym zamierzeniu luksusowym kurortem z widokiem na Pacyfik. Jednak jego budowie sprzeciwiali się mnisi, którzy zwrócili uwagę, że obiekt leży na terenie starych cmentarzysk i ruin obiektów sakralnych. Prace nad inwestycją były przerywane powtarzającymi się wypadkami, w tym jednym śmiertelnym, co doprowadziło do rezygnacji części podwykonawców, a w finale do upadku projektu. Po latach hotel stał się mekką fanów graffiti, urbexu i miłośników nocnych wycieczek z dreszczykiem. Do popularności ruin przyczyniło się zarówno ich piękne położenie, jak i opowieści o wędrowcach, którzy w trakcie spacerów po opuszczonych pomieszczeniach doświadczyli rozmaitych zjawisk nadnaturalnych, od dziwnych odgłosów po halucynacje. Wykorzystywanie kobiet przez mężczyzn znane jest od dekad, ale historia prostytutek lub oiran z Yamanashi do dziś prześladuje ludzi. Most Oiran-Bushi zaliczany jest do najstraszniejszych miejsc w Japonii. Opowieść sięga XVI wieku, kiedy na tym obszarze znajdowały się kopalnie złota prowadzone przez klan Takeda, który prowadził również burdele, aby uszczęśliwić górników. Po bitwie pod Nagasaki klan Takeda uciekł z tego obszaru, ale wcześniej zabił wszystkie prostytutki, aby nie dzieliły się informacjami o kopalniach. Członkowie klanu zaprosili prostytutki na most i przecięli liny. Mówi się, że lamenty i krzyki kobiet wciąż można usłyszeć z wąwozu. Druga wojna światowa spowodowała w Japonii wiele zniszczeń i pozostawiła po sobie wielu zabitych żołnierzy. Jednym z takich miejsc, które było tego świadkiem, jest Camp Hansen na Okinawie. Obóz ten jest bazą Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych i obsługuje ponad 6000 żołnierzy piechoty morskiej. Mówi się, że duch jednego z żołnierzy pojawia się w zakrwawionym mundurze z czasów wojny światowej i prosi okolicznych mieszkańców o papierosy. Obserwacje te były szeroko relacjonowane i nawet ci najodważniejsi odmówili stania na straży przy bramie, co ostatecznie doprowadziło do zamknięcia owej bramie, w której widziano ducha żołnierza. To głównie z tego powodu miejsce to jest zaliczane do najbardziej nawiedzonych miejsc w Japonii.
W zamku Himeji znajduje się stara studnia z bardzo zatrważającą opowieścią o miłosnej tragedii. Jest to również jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Japonii, ponieważ nocą pojawia się duch i krzyczy. Duch należy do Okiku, młodej dziewczyny, która służyła samurajowi Oayomie Tesanowi. Oayoma był zakochany w Okiku, ale jego miłość nie została odwzajemniona. Zdesperowany mężczyzna ukrył cenny przedmiot i obwinił o to Okiku. Zaproponował, że nie będzie jej karał, jeśli zostanie jego kochanką, ale Okiku się na to nie zgodziła, wobec czego wściekły Aoyama wrzucił ją do studni. Ponoć do dziś wciąż można usłyszeć w nocy jej płacz. Jeśli nawiedzone miejsca w Sasebo w Japonii nie przerażają cię wystarczająco, udaj się do SSS Curve na Okinawie. Okinawa doznała rozległych rzezi z powodu wojny światowej i doprowadziła do śmierci wielu japońskich żołnierzy. Mówi się, że ci żołnierze wracają, by nawiedzać ten odcinek drogi, a odwiedzający często odczuwają przypływ mdłości, zawrotów głowy i uczucia czyjejś dłoni na swoim ciele. Kilku gospodarzy japońskich programów paranormalnych odwiedziło to miejsce, aby nagrać to zjawisko. To wszystko straszne, czego nie chcesz czuć na drodze. Jeśli będąc w Japonii myślisz, że już wszystko zwiedziłeś, a szukasz niesamowitych wrażeń, to takie bez wątpienia zapewni ci szpital Labirynt. Znajduje się on w parku rozrywki Fuji-Q Highland. Dom ten jest oparty na motywie szpitalnym i jest inspirowany prawdziwym szpitalem u podnóża góry Fuji, gdzie pobierano narządy od nieświadomych pacjentów. Mówi się, że ci pacjenci wracają, by nawiedzać lekarzy i takie jest też założenie labiryntu. To 900 metrów czystej krwi, horroru i sztuczek, które sprawią, że będziesz się zastanawiać, czy to tylko atrakcja, czy też dom naprawdę jest nawiedzony. Tunel Gridley to jednopasmowy tunel, który znajduje się w bazie marynarki wojennej Yokosuka. Uważa się, że przed laty samuraj przechodził tym tunelem, aby pomścić śmierć swojego pana, ale po drodze jego wrogowie złapali go i zamordowali właśnie w tym tunelu. Ponieważ samurajowi nie udało się ukończyć swojej misji, mówi się, że nigdy nie opuścił tego miejsca. Jego ducha wciąż można zobaczyć około 1:00 w nocy w deszczowe noce. Plotki głoszą, że w Round Schoolhouse na Hokkaido mieszkają przerażające zjawy, hałaśliwe duchy. Do tego dostrzec można smugi światła, nieregularne kształty, porzucone pojazdy. Wszystkie te paranormalne zjawiska zostały opisane w książce. Szkoła podstawowa została zbudowana w 1906 roku, jednak w latach 70.
Została zamknięta i od tego czasu stoi opuszczona. Wkrótce potem zaczęły pojawiać się historie o paranormalnych obserwacjach i kilku miłośników zjawisk paranormalnych postanowiło sprawdzić, czy owe historie są prawdziwe. Wielu z nich wróciło z niepokojącymi opowieściami o rzeczach, które widzieli i słyszeli. Obiekt ten zajmuje podobno pierwsze miejsce na liście najbardziej nawiedzonych miejsc w Japonii.